Babcia z dziadkiem idą przez park. Dziadek wspomina. Pamiętasz, jak 40 lat temu w tym miejscu pierwszy raz się kochaliśmy? Pamiętam, odpowiada babcia. Może to powtórzymy. Dobrze. Dziadek zdjął babci majtki i sobie spodnie. Babcia chwyciła za siatkę. Dziadek wziął się do roboty. Całemu zdarzeniu zza drzewa przygląda się młody chłopak i widzi, że dziadek kocha się z babcią z taką dużą prędkością, niczym gwiazdor filmów dla dorosłych. Po godzinie opadli z sił i usiedli na trawie. Chłopak podchodzi do dziadka i pyta: Jak pan to robi? Godzinę czasu w takim tempie? Gdybym ja tak umiał, to każda dziewczyna by była moja. Drogi chłopcze, 40 lat temu ta siatka nie była pod prądem. Mąż wyjechał w delegację, a żona postanowiła zrobić mu niespodziankę i kupiła nowiutką szafę do ich wspólnej sypialni. Przyjechała ekipa, zmontowała szafę. Po jakimś czasie obok domu przejechał tramwaj i szafa się złożyła. Zdesperowana kobieta dzwoni do firmy i tłumaczy, co się stało. Przyjeżdża ekipa, montuje szafę i dzieje się tak kilka razy. Przy kolejnym razie kierownik ekipy montującej mówi: Wie pani co, muszę wejść do szafy i zobaczyć od środka, co się dzieje. Wchodzi do szafy, w tym momencie wraca mąż i wchodząc do sypialni krzyczy z zachwytem: Kochanie, cóż za wspaniała szafa! I otwiera drzwi od szafy, a gość ze środka: Wal pan od razu w ryj, bo i tak nie uwierzysz, że na tramwaj czekam. Jasio przychodzi do szkoły i nauczycielka zadaje klasie zadanie, aby powiedzieli jedno zdanie ze słowem ananas. Pierwsza zgłasza się Kasia.
Wczoraj jadłam ananasa.
Następnie zgłasza się Piotrek.
Bardzo lubię ananasy.
Nauczycielka pochwaliła Piotrka i prosi Jasia, aby ten ułożył własne zdanie. Jasio na to:
Rodzice w domu śpią na łóżku, my z siostrą śpimy im w nogach. Tata całą noc pierdzi, a na nas smród leci.
Babcia bawi się z wnuczką.
Jakie słowo ma 4 litery, zaczyna się na T, kończy się na A? Tata. Bardzo dobrze. A teraz jakie słowo zaczyna się na C i ma 4 litery? Oj, babciu,
Rzekła wnuczka, czerwieniąc się.
ja ci nie powiem tego słowa. Ależ dlaczego?
Dopytuje się babcia, mając na myśli słowo chór.
Pomogę ci. Może być mały, może być duży. Śpiewa. Jak to śpiewa?
Babcia z dziadkiem siedzą u lekarza. Lekarz obejrzał, ostukał, opukał dziadka i mówi: Musi pan zrobić badania krwi, moczu, kału i nasienia. Co on gada? Pyta babcię przygłuchy dziadek.
Mówi, że chce obejrzeć twoje spodnie od piżamy.
Jasiu na lekcji wylał wodę na ławkę. Zdenerwowana pani mówi.
Idź poszukaj ścierki, powinna być gdzieś w szafce.
Jasiu poszedł szukać, pani kontynuuje lekcję. Pani zadaje dzieciom pytanie.
Drogie dzieci, gdybym umarła, co napisałybyście na moim nagrobku?
Jasiu w końcu znajduje poszukiwany przedmiot i krzyczy.
Tu leży ta szmata.